Podobno w Pet Simulator Z jest jakiś nowy event. Zobaczmy, co to jest. Odcineczek obejrzycie dzięki uprzejmości oczywiście pana Mr. Robloxa. Zapraszam serdecznie, zostawcie lajka u niego. I zobaczcie, patrzcie, jakie jajko. Alien Egg, czyli obce jajko, jajko obcego. Ja, dwa huge pety. Jak fajnie one wyglądają. Zobaczcie, niech on otworzy. 5 milionów coinsów. Wow! Ej, te mitykale naprawdę kozacko wyglądają, ja wam powiem. Okej, tu są same mityczne pety lecą. Jesus Christ. A może jakiegoś huge'a on dropnie. Ej, naprawdę fajnie to wygląda. Słuchajcie, i dlaczego, powiedzcie mi, dlaczego, słuchajcie, Preston nie może zrobić takich mini update'ów co jakiś czas? Nie wiem, co tydzień dodać jakieś nowe jajko. Czemu nie może? Przecież byśmy mieli co robić. Byłoby więcej rzeczy, więcej ludzi. Kasę by z tego miał, niech zatrudni sobie kogoś, nie? Słuchajcie, a tutaj widzicie, jedno jajko, a tyle szczęścia. Tylko czemu tego huge peta? Wow, ale to bije. Czemu on huge petów nie dropi, co? No ale tak czy siak, nieźle. Mówię wam, Preston, weź, rób częściej aktualizację.